Sponsorem programu był producent leków na ostry ból Dexak i Dexak SL.
Sponsorem programu był producent leku Strepsils Intensive na silny ból gardła oraz Strepsils na kaszel.
Sponsorem programu była Amara, producent leku Trilac, probiotyku na wsparcie przy antybiotyku.
Dziś w Dwójce o 20:50 Postaw na milion. O 21:50 desperacka ucieczka przed mafią w filmie Zderzenie. A następnie walka z własnymi słabościami w filmie Wojownik.
Pozwolisz dżentelmenowi zaprosić się na kawę? Zgrabna pupa.
One wiedzą,
Kto zaczyna związek w wieku 67 lat?
że młodość to stan umysłu.
Co tu się dzieje? Wszystko wam wyjaśnię. Szkoda zmarnować okazję. Przestań. My nie będziemy takie. Niby jakie? Takie, co już nie żyją, zanim umrą.
Pozycja obowiązkowa. W piątek o 21:50 w Dwójce.
Drugi koncert z serii Gwiazdy The Voice. Wyjątkowych momentów było w ciągu ostatnich 12 lat naprawdę dużo.
Spotkanie wielkich talentów na jednej scenie. Wspólnie przeżyjmy te emocje. Koncert Gwiazdy The Voice. Już w sobotę o 20:00 najlepsza rozrywka tylko w Dwójce.